Są takie dwa słowa, pozornie niewiele mają ze sobą wspólnego, które Polakom sprawiają ogromny kłopot i mało kto wymawia je poprawnie. A są to świat i urodziny. Chociaż można je połączyć, bo urodziny to przecież rocznica dnia, kiedy przyszliśmy na świat. No ciekawe, a jak wy je wymawiacie? Oba te wyrazy, czyli i świat, i urodziny, sprawiają nam problem z kilku powodów. Po pierwsze, w obu jest samogłoska, której w języku polskim nie ma, więc musimy jakoś nauczyć się jej wymawiać na podstawie tego, co w języku polskim jest. Po drugie, w obu mamy zbitkę trzech spółgłosek, a to zawsze jest trudne do wymówienia. No i wreszcie każde z tych słów ma inną wymowę brytyjską i inną amerykańską. Trochę za dużo tego wszystkiego, no nie? Dlatego, zanim się zajmiemy światem i urodzinami, powiemy sobie o słowach, które są podobne, ale prostsze. I na przykład podobnym słowem do świata jest słowo. Po brytyjsku słowo to word, a po amerykańsku word. Ta samogłoska w brytyjskiej wersji tej wymowy to coś pomiędzy polskim y a e. I żeby nauczyć się ją poprawnie wymawiać, należy ułożyć usta w taki sposób, jakbyśmy chcieli powiedzieć y, ale w tym ułożeniu powiedzieć e. I wtedy wyjdzie nam coś w stylu e. I to jest właśnie to word.
Your Grace, we have only just met. It's too soon to know if you deserve my service.
If you'd rather return to the fighting pits, just say the word.
Symbolem fonetycznym tej samogłoski jest taka trójka wielkości małej litery O z dwoma trójkącikami, które trochę przypominają dwukropek i tak też można je w uproszczeniu zapisywać. I ten dwukropek albo te trójkąciki oznaczają, że ta samogłoska jest długa, przedłużona, dłuższa niż zwykłe samogłoski, czyli krótkie. Ciekawe jest to, że ta samogłoska występuje w brytyjskiej angielszczyźnie wtedy, kiedy w tym słowie mamy literę R. I to R w wymowie pomijamy. Amerykanie pomijają tę samogłoskę i w jej miejsce wymawiają właśnie to R. Więc to R tak jakby samogłoskę zastępuje i pełni jej funkcję. Dlatego brytyjskie word będzie amerykańskim word.
It has something to do with transponding. Oh, he's a transmonster! That's not even a word!
Na pewno warto pamiętać o tym, że słowo word, widzicie, co zrobiłam? Pomimo że piszemy je przez O, nie czytamy go przez O, więc wymowa word nie jest poprawna. Innym słowem z tą samą samogłoską jest na przykład pierwszy. I zasada jest taka sama. Znów Brytyjczycy pominą R i wypowiedzą samą samogłoskę, a Amerykanie pominą samogłoskę i wypowiedzą R. Dlatego po brytyjsku pierwszy to first,
We've been given our parts in the nativity play, and I'm the lobster.
The lobster?
Yeah.
In the nativity play?
Yeah, first lobster.
There was more than one lobster present at the birth of Jesus.
Duh.
A po amerykańsku pierwszy to first.
The first time ever I saw your face.
To samo mamy ze słowem, którego się uczymy na samym początku naszej drogi przez mękę z angielskim, czyli dziewczyna. I po brytyjsku dziewczyna to girl.
Why are they leaving?
I'll tell you exactly why they're leaving. First of all, I go up there and I find that that girl in his arms, in Lloyd's arms. 5 minutes later, Polly's in there.
What girl?
That girl!
She's his daughter.
What?
A Amerykanie znów to samo. Zastępują sobie tę samogłoskę spółgłoską r, więc dziewczynę wypowiadają jako girl.
Girl, you'll be a woman soon.
No i od dziewczyny do świata już jest bardzo blisko, bo mamy to samo połączenie spółgłosek r i l. Ono w języku polskim też jest trudne. Wiem coś o tym, kiedy dzieci próbują nauczyć się wymawiać moje imię, Arlena. Ile już wersji tego słyszałam. Na końcu świata zatem, na końcu świata, wystarczy dodać tylko d i sprawa załatwiona. Więc po brytyjsku świat to world.
Whenever I get gloomy with the state of the world, I think about the arrivals gate at Heathrow Airport.
Z kolei Amerykanie wypowiadają świat jako world i słyszymy to czasami w zwiastunach filmowych, kiedy ten głęboki, męski głos mówi in a world, czyli w świecie, gdzie jedynym pożywieniem jest papier. No co, różne są filmy. Michael akurat nie śpiewa zbyt wyraźnie. Zresztą z piosenkami ogólnie jest taki problem, że nie udaje się zawsze za dobrze wysłyszeć słów, ale może w tym fragmencie world będzie wyraźniejszy.
Kopi Luwak, the rarest beverage in the world. Take a whiff. Go ahead.
No to teraz czas na urodziny, czyli to drugie problematyczne słowo z samogłoską e i z literą R. Żeby nauczyć się wymawiać urodziny, musimy się nauczyć wymawiać ziemia, bo ziemia jest w urodzinach. I ziemia to tylko dwa dźwięki. Po brytyjsku samogłoska e i na końcu f, czyli język między zęby, o czym mówiłam w 8. odcinku. Więc brytyjska ziemia to earth.
You don't have to look very hard for heaven and hell. They're right here on Earth. You make the choice.
I po amerykańsku ziemia to też tylko dwa dźwięki, tylko zamiast pierwszej samogłoski e mamy spółgłoskę r, więc ziemia po amerykańsku to earth.
It's a bit of a hike. We need to use their escape pod, the Soyuz, to get back to Earth. Agreed?
I w obu tych przykładach mówiliśmy o Ziemi jako planecie albo o świecie, w którym żyjemy. Wtedy zapisujemy ten wyraz wielką literą, a przed nim nie ma żadnego E, N ani the. Ale możemy też powiedzieć the Earth i zapisać słowo Earth małą literą, ale nie mówimy wtedy o planecie, tylko o gruncie pod nogami.
I feel the earth move under my feet. I feel the sky tumbling down.
I żeby poprawnie wypowiedzieć urodziny, wystarczy do Ziemi, czyli do Earth, na początku dodać b, a na końcu day i mamy birthday. Ale to słowo sprawia kłopot głównie dlatego, że mamy tam połączenie f, d i trzeba szybko przejść z jednego do drugiego. Więc najlepiej to sobie ułatwić tak, żeby wypowiedzieć birthday tak, jakby to były dwa oddzielne słowa. Birth, day. Zrobić taką krótką pauzę przed day.
Before the sun sets on her 16th birthday, she will prick her finger on the spindle of a spinning wheel and fall into a sleep like death.
A Amerykanie tradycyjnie zamiast samogłoski e wypowiadają r, więc amerykańskie urodziny to birthday.
Go shorty, it's your birthday. We gon' party like it's your birthday. We gon' sip Bacardi like it's your birthday.
No i znowu tutaj może nie najlepiej było to słychać, może też dlatego, że 50 Cent to jest raper. To jest raper w moim wykonaniu. I żeby być bardziej gangsta, nie wymawia birthday przez poprawne f, tylko przez f. Ale my, póki nie nosimy łańcuchów i nie śpiewamy rapsów, trzymajmy się może tej poprawnej wymowy. Tutaj słychać ją lepiej.
Jimmy boy, if you don't get married before 6:05 p.m. on your 30th birthday, that was the time you came into this world.
I takich wyrazów, które czytamy po brytyjsku przez samogłoskę e, a po amerykańsku przez spółgłoskę r, jest bardzo dużo. Mają one wszystkie jedną wspólną cechę. Zawsze w pisowni występuje jakaś samogłoska, a potem litera R. I to mogą być różne samogłoski. Na przykład UR, tak jak na przykład w słowie fur, futro, po brytyjsku fur, morderstwo murder albo murder, albo surfing, który po polsku czytamy przez e, po brytyjsku będzie to surfing, a po amerykańsku surfing. Może być też słowo przez o, tak jak na przykład słowo albo świat. Takim słowem jest też praca, work albo work. Możemy mieć też pisownię przez IR, na przykład brudny, dirty lub dirty, albo firma, firm lub firm. Może być też pisownia przez ER, na przykład idealny, perfect lub perfect, albo nerd, czyli nerd lub nerd. Podsumowując, w języku angielskim jest ogromna grupa wyrazów, które po brytyjsku czytamy przez samogłoskę e, czyli pomiędzy polskim y a e, a po amerykańsku przez spółgłoskę R, ponieważ wszystkie te słowa piszemy przez literę R. I należą do nich między innymi słowo, czyli word lub word, pierwszy, first lub first, dziewczyna, girl lub girl, świat, czyli world lub world, ziemia to earth lub earth i urodziny birthday lub birthday. I żeby ułatwić sobie wymowę słowa urodziny, warto przed tym członem day zrobić króciutką pauzę. Birthday. Mam nadzieję, że pomogłam. No to zaczynamy. Naucz się wreszcie mówić wyrazy. Chyba coś z tego będzie. Trochę za długo, nie? Tak.